Dla mnie jest karygodnym, żeby zamiast umożliwić działanie placówkom, które wypełniają jakąś lukę, które mają na to jakiś pomysł, który może nie jest dla takiego urzędnika pomysłem, który on zna, który może dla niego jako dla rodzica, albo dla niego jako dla nauczyciela jest nawet akceptowalnym. Dla niego jako dorosłego pedagoga czy terapeuty nie jest akceptowalnym albo wydającym się groźnym, ale dla rodziców jest. Bo to rodzice decydują się, do jakiej szkoły dzieci dają. I to jest pewien rodzaj takiego braku zaufania albo uważanie rodziców za bandę tumanów, którzy są nieodpowiedzialni. Ola i Marcin Sawiccy witają w podcaście u Sawickich.
W naszym podcaście dzielimy się doświadczeniem związanym z edukacją, a także wychowaniem.
Podcast powstaje przy współpracy ze szkołami MMS oraz portalem Edukacja Można Inaczej.
Witam serdecznie w kolejnym odcinku naszego podcastu u Sawickich. Dzisiaj chcielibyśmy poruszyć temat samorządów. Będzie to taki podcast typu komentujemy to, co się dzieje na bieżąco, ale z drugiej strony pozwalamy sobie na to, także z tego powodu, bo wydaje nam się, że to jest bardzo istotne dla żywotności, dla życia po prostu niektórych szkół, a także dla tego, jak będą mogły funkcjonować szkoły w dalszych latach. Dlatego też oczywiście o tym mówię, ponieważ tak się ostatnio stało, że szkoły niepubliczne, szczególnie paradoksalnie te bezpłatne, stały się jakimś takim stroną konfliktu między samorządami. I chciałem trochę wyjaśnić, jak to się dzieje i też pozwolić sobie wyrazić zdziwienie, że tak się dzieje. Bo z tego, co Państwo już nieraz na tym kanale mówiliśmy, w skrócie chcielibyśmy powiedzieć, że szkoły niepubliczne działają tak, że jeżeli ktoś chce założyć szkołę, uzyskuje zgodę kuratorium oświaty, jeżeli chodzi o budynek sanepidu i straży pożarnej, składa te dokumenty do gminy lub powiatu w zależności od rodzaju szkoły i może za zgodą tej organu prowadzącego, organu rejestrującego, czyli samorządu, uzyskać wpis do rejestru szkół i od tej pory może funkcjonować. Środki na szkołę niepubliczną przychodzą w formie subwencji z ministerstwa. Via gmina. Przychodzą do gminy, a gmina przekazuje w zależności od ilości uczniów te środki szkole. I teraz tak, pod względem merytorycznym szkołę kontroluje kuratorium, czyli jako pełnomocnik Ministerstwa Edukacji Narodowej, od strony finansowej samorząd. I z tego, co Państwo może pamiętają, niektórzy, jeżeli samorząd podważy zasadność wydatkowania jakichś środków, to te środki zwracane są do gminy, ale uwaga, nie wracają już do państwa, tylko zostają w gminie. Co jak już kiedyś podkreślaliśmy, Powoduje taki niebezpieczny precedens, to znaczy niektóre gminy znajdują taki sposób na zdobywanie dodatkowych środków, kontrolując szkoły, w których wyłapują. Powiem szczerze, no trudno nie wyłapać, nie znaleźć jakiejś rzeczy, która czasami może być trudna, jeżeli chodzi jakaś niezgodna może do końca z przepisami, którą można podważyć, to jest koszt niekwalifikowany, żąda zwrotu i wtedy te środki, które szkoła zwraca, nie wracają do MEN-u, tylko zostają w gminie. To się staje takie trochę na poły patologicznie. Ale dlaczego ja dzisiaj poruszam w ogóle temat tych samorządów? Ano dlatego, że samorządy rejestrują szkoły, ale także mogą je wykreślić. Ale według przepisów obowiązującego prawa nie mogą bez odpowiednich podstaw prawnych wykreślić od tak szkoły z tej ewidencji. Ani tym bardziej, nie wykreślając szkoły z ewidencji, na przykład wstrzymać wypłacania subwencji na tą szkołę comiesięcznych, ponieważ to są środki, które są przekazywane via gmina danym szkołom. Oczywiście każda gmina, każdy samorząd powie, że jest strażnikiem, stoi strażnikiem tego, żeby prawo było przestrzegane i żeby szkoły działały zgodnie z wszelkimi wymogami formalnymi. I teraz następuje taki moment, bardzo niedobry, wydaje mi się, kiedy wydawałoby się, że urzędnicy są takimi sympatycznymi, dobrymi sędziami. Dbają o to, żeby było wszystko według wszelkich reguł, szkoła jest, niech działa, jeżeli działa, ma rodziców i uczniów, którzy są zadowoleni z tej szkoły, niech się do niej zapisują, cóż nam do tego. Jednak okazuje się, że nie jest tak. Coraz częściej zdarza się, że w czasie kontroli urzędnicy, oczywiście odwołując się do prawa, do rozwiązań formalnych, zaczynają kwestionować to, że dana szkoła w jakiś sposób może funkcjonować. Oczywiście mówię tu, jak się Państwo domyślają, w dużej mierze w kontekście edukacji domowej. Czy szkoła może mieć tylu uczniów edukacji, mniej, więcej. Są na ten temat burze, ponieważ samorząd twierdzi, że do tych dzieci często dopłaca, a nawet jak nie dopłaca, to często jest oburzony, jak to w ogóle może tak działać, ponieważ dany urzędnik sobie nie wyobraża, że może w ogóle tak wyglądać edukacja, na przykład nie lubi edukacji domowej. I oto okazuje się, że na bazie takich przekonań zdobywanych samodzielnie opinii z poradni psychologiczno-pedagogicznych, które mają prawo być nieprzychylne edukacji domowej, tworzy własną politykę traktowania takich szkół, doprowadzając do tego stopnia, że decydują o tym, że szkołę przestają przekazywać na nią subwencje i doprowadzają do tego, że szkoła jest likwidowana. Oczywiście To wszystko dzieje się jakby za parawanem tego, że do tego mają istnieć jakieś przyczynki formalne. Przyczynki formalne zawsze do tego można znaleźć. Może nie zawsze bardzo grube, ale zawsze jakieś drobniejsze można. Ale mówię o tym dlatego, że urzędnik nie stara się zastanowić, dlaczego 5, 10, 200, 100 czy 1000 rodziców wybiera tę szkołę. Dlaczego ona jest dla nich wsparciem, często ratunkiem, tylko stwierdza, że tak nie może być. Nie widzi tego, że często uczniowie, przykładowo z orzeczeniami o kształceniu specjalnym, nie znajdują żadnego wsparcia w szkole w najbliższej okolicy. Nawet w szkole, która powinna im takie wsparcie dać i nie jest luksusem dla rodzica mieć szkołę 100 czy 200 kilometrów od swojego miejsca zamieszkania, ale jednak ją wybierają. Urzędnik stwierdza, że to jest nieracjonalne i absurdalne, mimo że on nie wozi tego dziecka i nie organizuje kształcenia specjalnego i specjalistów, którzy uczą jego dziecka i mówi tylko, że on dbając o interes dziecka, o prawidłowe uczenie się, o procesy prawidłowych relacji społecznych, powołując się na stan dzieci i młodzieży psychiczny, o którym donoszą różne raporty z różnych stron, który wygląda na tragiczny, on decyduje, że w imię ratowania sytuacji likwiduje, zamyka albo utrudnia życie takiej szkole. W imię czego? W imię swojego poglądu i nawet nie wpadnie na taką prostą rzecz, żeby, nie wiem, na przykład spotkać się z rodzicami danej szkoły, porozmawiać z nimi, zapytać albo wskazać im cudowne alternatywy, które mogą oferować szkoły samorządowe i oświecić tych rodziców, że mogliby tam dać dzieci do tej szkoły i po co się tak mordują. I tak naprawdę chcę w tym podcaście powiedzieć, że dla mnie jest karygodnym, żeby zamiast umożliwić działanie placówkom, które wypełniają jakąś lukę, które mają na to jakiś pomysł, który może nie jest dla takiego urzędnika pomysłem, który on zna, który może dla niego jako dla rodzica, albo dla niego jako dla nauczyciela jest nawet akceptowalnym. Dla niego jako dorosłego pedagoga czy terapeuty nie jest akceptowalnym albo wydającym się groźnym, ale dla rodziców jest. Bo to rodzice decydują się, do jakiej szkoły dzieci dają. I to jest pewien rodzaj takiego braku zaufania albo uważanie rodziców za bandę tumanów, którzy są nieodpowiedzialni za los swoich dzieci i są pewnego rodzaju takimi edukacyjnymi hochsztaplerami, którzy są na skróty albo w jakiś sposób nielegalny przeprowadzić dzieci przez tą całą ścieżkę edukacyjną. I w związku z tym najprostszy sposób jest utrudnienie funkcjonowania takich szkół.
A przecież można się skierować w zupełnie inną stronę. Można pomyśleć, mieć refleksję nad tym, jak ulepszyć pracę własnych szkół, jak ulepszyć pracę szkół samorządowych, jak spowodować, aby ci rodzice nie odchodzili. Problem polega na tym, że rodzice nie mają co ze sobą zrobić i ratują się często w szkołach, które przyjmują takie dzieci do edukacji domowej. Realizowanie w ramach edukacji domowej wszystkich wymagań i petów, realizowanie tego w ramach edukacji domowej, tego, co jest kształceniem specjalnym, nie jest proste ani nie jest wygodne. Ani dla szkoły, ani dla rodziców. Ale skoro się na to decydują, muszą być nieprawdopodobnie zmotywowani. Albo zewnętrznie, bo na zewnątrz nie dostali takiego wsparcia, albo wewnętrznie, bo w tym miejscu, gdzie są, dostają takie wsparcie. I mówienie o tym, że, bo ja mówię teraz o takiej energii, jaką przeznaczają samorządy na walkę trochę z przeciwnikiem, który jest bezbronny, bo zaczyna dochodzić do czegoś. Mimo że samorządy nie mają prawa istniejącej szkole wstrzymywać subwencji, niektóre samorządy wstrzymują subwencje na miesiąc, 2, 3, 4 albo i więcej, wiedząc, że nie mają prawa i tą subwencję będą musieli organom prowadzącym szkołę oddać. Ale to nie interesuje, bo samorząd się przez to, że odda, nie przewróci, ale szkoła zginie, bo żadna szkoła, która jeszcze stara się być szkołą bezpłatną, bez subwencji nie przeżyje. I co jest zabawne, że taka polityka toczy się wobec szkół, które zwykle są bezpłatne, a nie takie, które są płatne. Bo taka szkoła, która jest za 1500, 2000 czy 2,5 sobie przeżyje, ma na prawników, którzy dojdą do swojego i gmina z odsetkami będzie musiała subwencję zwrócić. I to jest trochę taka sytuacja Goliata i Dawida, prawda, że ktoś, kto jest w takiej pozycji, że obraca tymi środkami, bez których albo których stać go na zapłacenie po jakimś czasie, nawet jak sprawę ma przegraną, ale woli ubić taką placówkę, niż ją pozwalać jej działać dalej. I w dobie, w czasach, w których godzimy się na taką różnorodność w różnych obszarach obyczajowych, społecznych, kulturalnych, my nie możemy się zdobyć, wydaje się, w cywilizowanym kraju na zostawienie takiej różnorodności edukacyjnej tylko dlatego, że iluś urzędnikom, którzy mają inną wizję edukacji, to nie pasuje. Ja bym sugerował, żeby w takim razie ta cała energia urzędników, którzy jakby wkładają tyle wysiłku, a czasami może to problem polega na tym, że oni nie muszą w to wkładać wiele wysiłku, bo wysiłek jest po stronie tych szkół, które mają ratować się przed ścięciem głowy, mówiąc kolokwialnie. Oni poświęcają niewiele wysiłku, po prostu przykręcają kureczek, no zobaczymy, jak tam się zachowacie. Samorządy mają swoich prawników, pociągną jakąś sprawę, a z tym wszystkim musi się jakby walczyć szkoła o przetrwanie. I teraz jest takie pytanie, że wielkim moim niepokojem jest, i jakby ten podcast też jest trochę jakby w tym celu jakby przeprowadzany teraz, bo wielkim niepokojem mnie napawa sytuacja, kiedy jakby dwie strony są napuszczane na siebie, bo samorząd przedstawia te szkoły jako bandę cwaniaków, które mamią jakichś rodziców, którzy też wyglądają na lekko postrzelonych, żeby znajdowali jakiś dziwny sposób na edukowanie swoich dzieci, przeciwstawiają im jako urzędnikom, które są gwarantem pewnej solidnej, dobrej, pełnej relacji, współcześnie świetnie zorganizowanej edukacji. I nie dość, że robi się krzywdę wielu rodzicom, którzy zdecydowali się na te szkoły, organom prowadzącym, którzy prowadzą te szkoły, nauczycielom, którzy tam pracują, a na dodatek wprowadza się atmosferę konfliktu i agresji i podbija się tą piłeczkę, żeby nie wiadomo co ugrać, pozbyć się placówek edukacyjnych, które uczą w taki sposób, jak ja tego nie akceptuję, nie wiem. Na dodatek tę energię by skupić można na czym innym. Na tym, że subwencje można by rozliczać co miesiąc. Bo co to za problem wymóc wreszcie na Ministerstwie Finansów i Ministerstwie Edukacji, żeby subwencja na podstawie danych, które już powtarzamy, są co miesiąc zamieszczane w systemie informacji oświatowej, subwencja szła tam, gdzie uczeń jest. Wtedy nie ma problemu, że w Katowicach, Warszawie czy jakimkolwiek miejscu w jakimś miesiącu dochodzi 500, 300 czy 4 uczniów, a odchodzi iluś tam. Gdy była rok temu wspomniana wielka afera w Warszawie Śródmieście, skąd się nagle pojawiło 3000 uczniów i że Warszawa Śródmieście musiała do tego dopłacić, samorządy, z których przyszli ci uczniowie, siedziały cicho. Dlaczego? Bo tam pieniądze u nich zostały. Rysiu, który we wrześniu zmieniał szkołę, pieniądze za Rysiem zostały w gminie X, Y i Z, w której on był. I czy nie problemem byłoby skupienie się nad rozwiązaniem technicznym, aby nie wzbudzać emocji między samorządami a tymi placówkami, szkołami, tego, żeby wreszcie ustalić to, że rozliczamy się miesięcznie, subwencja wędruje za uczniem, mogą sobie spokojnie pracować. Zresztą oni pracują poniżej tych kosztów, które zwykle kosztuje dużo uczeń w każdej innej szkole, bo jak pamiętacie Państwo, subwencję na edukację domową już zmieniono do 0,8, a subwencje w ogóle dla szkół niepublicznych występują w formule czystej subwencji, czyli generalnie samorządy i państwo trochę oszczędza na tym, że w ogóle dzieci się uczą w edukacji domowej. Więc zamiast jakby zadbać o taką spokojną, Spokój przepływów, pewien taki pokój w relacjach między samorządami a między szkołami doprowadza się do eskalacji pewnych konfliktów, do zostawiania rodziców w pewnych bardzo podbramkowych sytuacjach typu gdzie teraz zapiszemy swoje dzieci i stawiania w bardzo niekorzystnym świetle nieustająco organów, które prowadzą te szkoły. No, wygląda trochę to jakby jak za takich złych czasów komuny, gdzie pokazało się tych strasznych prywaciarzy i te dobre państwo. No, mam nadzieję, że ten podcast trochę jakby może da trochę wsparcie rodzicom, jeżeli chodzi o samą wiedzę, jak to mogłoby wyglądać, a może też trochę da światła samorządowcom, w jaki sposób ten problem można rozwiązać, a z trzeciej strony, co zrobić, żebyśmy mogli wszyscy razem pracować i współpracować w jakiejś harmonii. Dziękuję Państwu bardzo. Zapraszam do, mam nadzieję, wysłuchania kolejnych dużo spokojniejszych odcinków podcastu Usawickich.
Bardzo dziękujemy Państwu za wysłuchanie naszego odcinka.
I zachęcamy do pozostawienia komentarzy i podejmowania dyskusji.
Podcast powstaje przy współpracy ze szkołami MMS oraz portalem Edukacja Można Inaczej.